Pedro Regis, -Anguera, Brazylia, 7 marca 2023 roku. Orędzie Maryi, Królowej Pokoju. Kochane dzieci, szukajcie Pana. On was kocha i czeka na was z otwartymi ramionami. Nie odrzucajcie Jego światła. Ja przyszłam z nieba, aby wezwać was do szczerego nawrócenia. Otwórzcie swoje serca i przyjmijcie moje wezwania. Wszystko w tym życiu przemija, lecz łaska Boża w was będzie wieczna. Nie pozwólcie, by rzeczy tego świata oderwały was od Pana. Nie zapominajcie, we wszystkim Bóg na pierwszym miejscu. Ja przybyłam z nieba, żeby wskazać wam drogę dobra i świętości. Bądźcie łagodni i pokorni sercem. Zobaczycie jeszcze straszne rzeczy na ziemi, ale ci, którzy wytrwają w wierności aż do końca, będą zwycięzcy. Naprzód bez lęku. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.